Do broni więc, narodzie polski, Litwy i Rusi, do broni, bo godzina wspólnego wyzwolenia już wybiła. Stary miecz nasz wydobyty.
Dzisiaj rozpoczyna się gra miejska poświęcona wiedzy o Powstaniu Styczniowym. Gra skierowana dla uczniów szkół średnich. A głównym celem tej gry jest po pierwsze sprawdzenie wiedzy, ale przede wszystkim zachęcenie młodzieży do większego zainteresowania się naszą historią, zwłaszcza w momencie, kiedy powoli tą naukę historii w szkołach się ogranicza, kiedy będzie jej coraz mniej, co uważam, że rzecz fatalną dla wiedzy przyszłych pokoleń i w ogóle dla naszej przyszłości. I tym bardziej chcemy podkreślać wiedzę, promować wiedzę o tak ważnych wydarzeniach jak Powstanie Styczniowe, które było największym powstaniem polskim w wieku XIX.
A co z tą cytadelą?
No właśnie szukam, ale chyba będę musiał na mapkę zobaczyć.
To zobacz na mapce, a my przejdźmy do następnego pytania.
Ma być przywódca?
Gdyby nie Powstanie Styczniowe, nie byłoby również odzyskania niepodległości w roku XVIII. Wszystkie nasze kolejne zrywy w ten sposób ze sobą się wiążą, że gdyby jednego w tym ogniwie zabrakło, może nie byłoby nas teraz i nie byłoby w XX wieku odzyskania niepodległości.
No to chodźmy.
No.
Dobra.
No.
Przychodząc do nas, musicie podać hasło, które dotyczy tego miejsca. Znaczy, żeby otrzymać następne zadanie.
Tak, nasze pytania, no. No dobra panowie, to idźcie. Spróbujcie.
To wydaje nam się, że hasło to pawilon 10.
Nie.
Niestety. No dobrze.
ale To poczekaj, zastanówcie się jeszcze. Bo tu kolega odgadł. Nie wiem.
No na razie.
Poczekaj, ja muszę przestać.
Nie no, my pasujemy.
To są jakby dwie odpowiedzi tutaj muszą być, tak?
No tak, tu jest jedna plus autor, a tu w drugiej jest tytuł książki. Kiedy w Warszawie wydano ostatnią ulotkę?
Wydaje nam się, że znaleźliśmy odpowiedź.
Hasło?
Przy ulicy Pawiej.
Ale co przy ulicy Pawiej?
Działała Tymczasowo.
przy ulicy Pawiej?
Ale nie, ale mówicie o czym teraz?
O haśle. Hasło. Oni chcą hasło związane z naszym punktem.
A to nie, to Słowo,
Nie, czekaj, moment. Konkretne słowo. Powiedzieliście jak?
Przy ulicy Pawiej, więzienie.
No to jak ona się nazywa?
No, jak się nazywało?
Jeśli przy Pawiej, to?
Jak się mówiło na to miejsce?
Jak się na to miejsce mówi, no?
Z okupacji znanej hitlerowskiej.
Tam, gdzie to drzewo stoi stale. Jak?
Pawiak.
Dobrze. Powiedziałem.
Tak?
Tak.
Dobra.
To dzięki tym powstańcom i doświadczeniom w tworzeniu państwa podziemnego, także w czasie okupacji ostatniej wojny, gdy byliśmy okupowani przez dwóch zaborców, dwóch napastników, potrafiliśmy przetrwać. Ta spuścizna musi być utrwalona i musi być pokazana przez Polaków, że jesteśmy godni tej spuścizny, że ona nie poszła na marne. To jest właśnie ten zaczyn, który być może będzie tym, co rozrusza naród. Na kogo mamy liczyć? Na młodzież. Tylko i na młodzież. Nie można na młodzież narzekać. Młodzież zawsze w każdej epoce ma swoje prawa, obowiązki, a polska młodzież mimo pozorów obojętności jest jednak patriotyczna i daje temu wyraz, biorąc udział w tego rodzaju uroczystościach, konkursach.
Zwycięzcą tej pierwszej edycji gry miejskiej została reprezentacja Liceum Ogólnokształcącego imienia Jarosława Dąbrowskiego. Proszę zauważyć, że jest to też i pewna symbolika w tym zawarta. W składzie pani Justyna Leszek, pani Zuzanna Karasiewicz, pan August Mierzejewski i pan Jacek Tomaszewski. Gratulujemy bardzo serdecznie. Dyplom dla Państwa. Gratulacje.
To rzeczywiście jest coś, co raduje serce. Ja z chęcią i ze skromnością, tylko z pokorą przyjąłem propozycję, żeby włączyć się w to i jestem szczęśliwy, że takie duże zainteresowanie w Warszawie.
Jak uczniowie nie chcą, to żeby nauczyciel się nie wiem jak starał, to nic z tego nie wyjdzie. Jak ma takich uczniów, którzy chcą coś więcej robić, no to zawsze łatwiej.
Chyba wszyscy właściwie lubimy historię i to jest właśnie ciekawy pomysł, żeby w ten sposób się uczyć historii.
Jak reżyser Quentin Tarantino powiedział kiedyś, że historia jest jak film, przewijają się wygrani i straceńcy. Nie trzeba nic wymyślać, my możemy tylko czerpać z ich przeżyć i z tego, co zrobili dla kraju.
Ich czyny wpływają na naszą dzisiejszą, na obecne czasy, na to, gdzie żyjemy, w jakim kraju żyjemy, po jakim języku się porozumiewamy.